Jeśli chodzi o inne działania, to złożyliśmy w ostatnim czasie kilka wniosków o dofinansowanie. Tutaj ważny temat dróg. Ja na poprzedniej sesji mówiłem, że nie będziemy żadnych dróg. Rzeczywiście tak powiedziałem. Żadnych, żadnych wniosków na drogi składać. No ale to zdanie zostało zmienione tutaj też po interpelacjach, myślę, pa-, państwa radnych i mieszkańców. I tą drogę, ten łącznik od G S-u do tak zwanych Świerków yy, przygotowaliśmy i zostało to złożone do tego programu, Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Tam jest około czterysta metrów. Chodzi o, o wyremontowanie tej drogi, poszerzenie i tutaj przeniesienie, mała korekta, jeśli chodzi o tą zatoczkę, o przystanek autobusowy z zbudowaniem takiej zatoczki tutaj przy posesji państwa Siechów, gdzie jest piekarnia. Koszt, koszt szacowany tego odcinka to około czterysta tysięcy i taka mniej więcej czterysta, około czterystu metrów drogi. Nie wiem jeszcze, nie ma jeszcze listy rankingowej, także nie wiemy, czy to otrzyma dofinansowanie, czy nie. Myślę, że lada dzień pewnie, pewnie taka lista się ukaże. Jest to ważny odcinek drogi. Też tutaj sugerowaliśmy się właśnie tym dofinansowaniem, że jest tylko trzydzieści procent dofinansowania, a rzeczywiście z tego łącznika korzysta bardzo dużo mieszkańców. Trzeba też jeszcze powiedzieć o tym, że właśnie przy tej drodze w planie zagospodarowania przestrzennego mamy i po jednej, i po drugiej stronie tereny pod, pod jakąś tam działalność usługową, więc być może, być może to, że ta droga się wykona, to też tutaj no, będzie to jakiś sygnał do, dla, dla inwestorów.